Dzień dobry wszystkim.
No cześć.
Zgromadziliśmy się tutaj na manifestacji zorganizowanej wspólnie przez Radio Kontestację i organizację Koliber. Chcemy swoją obecnością tutaj wyrazić nas, nas, nas sprzeciw przeciwko dalszemu obarczaniu Polaków podatkami i różnymi, i różnymi daninami na rzecz rządu. No, Donald Tusk szedł do wyborów parlamentarny, par, parlamentarnych z, has, z hasłem niższych podatków, z hasłem piętnaście procent V A T, co teraz niestety brzmi jak smutny żart. I dlatego chcemy głośnym, słyszalnym, słyszalnym głosem powiedzieć, wyrazić, nas, wyrazić nasz, nasz sprzeciw przeciwko dalszemu okradaniu Polaków i przeciwko antywolnorynkowej i anty, i, i, i anty, w zasadzie antyludzkiej polityce rządu Donalda Tuska, Słońca Tuska. A więc dziękujemy wszystkim przybyłym i tutaj.
Witam wszystkich. Nazywam się Marek Zemsta i reprezentuję Radio Kontestacja. Jest to pierwsze radio wolnościowe w Polsce i dziękuję za przybycie. To, że przybyliście tutaj, świadczy o tym, że y, nie dajecie odwrócić swojej uwagi od prawdziwych problemów społeczeństwa. Chcemy działać zamiast biernie krytykować. Ludzi, którzy w ten sposób myślą, jest więcej. Takie protesty są w tej chwili organizowane w innych miastach, między innymi w Warszawie, Wrocławiu, Poznaniu, Katowicach, Łodzi, Bielsko-Białej i Toruniu. Dlaczego tu jesteśmy? Chcemy pokazać, że nie zgadzamy się na kolejną podwyżkę podatków, która miałaby zastąpić gruntowną reformę finansów publicznych. Reagujemy na rządowe plany podwyższenia podatku V A T w tym roku do dwudziestu trzech procent, a w przyszłych latach do dwudziestu pięciu procent. Obecna stawka podatku V A T jest już i tak bardzo wysoka, jeśli chodzi o skalę europejską. Szczególnie bulwersujące jest tu to, że rząd nazywa się liberalnym, a podnosi podatki.
Skandal.
Jeszcze niedawno przed wyborami, tak jak kolega wspomniał, obiecywano nam trzy razy piętnaście procent, teraz mamy dwadzieścia dwa procent, a będziemy mieć dwadzieścia pięć procent. Obiecywano nam również cięcia budżetowe i redukcję biurokracji. Tymczasem podnosi-, podnoszone są podatki, wydatki budżetowe rosną, a dług publiczny wynosi w tym momencie siedemset czterdzieści miliardów.
Zatrudnienie w administracji w ciągu ostatnich dwóch lat wzrosło o czterdzieści tysięcy etatów. W dobie re-, ostrej komputeryzacji.
Oburzające.
Oprócz tego otrzymaliśmy jeszcze próbę cenzury internetu, ingerencję w życie obywateli. Przypominam o ustawie rodzinnej, o ustawie hazardowej i szykowanej właśnie ustawie o C B A.
No rodzina była akurat najgorsza.
Do tego możemy tylko oglądać spektakularne akcje medialne, z których nic nie wynika. Rządzący wmawiają nam, że podniesienie podatku V A T jest niezbędnym lekarstwem na deficyt budżetowy. Ale kto ten dług zaciągnął?
To żart. Kto? Nawet dziecko w to nie uwierzy.
Nie zmniejszając zasług poprzednich rządów w tej kwestii,
Jednego dwudziestolatka, który wybitny prawnik.
rząd Donalda Tuska bije na głowę wszystkie inne rządy w prędkości zadłużania się. Nawet ten ustanowiony przez Edwarda Gierka. Z siedemset czterdziestu miliardów długu sto siedemdziesiąt, ponad sto siedemdziesiąt miliardów jest właśnie zasługą obecnej władzy. Innymi, innymi słowy rząd mówi nam: fatalnie zarządzaliśmy waszymi pieniędzmi. Zadłużaliśmy się. Więc teraz dajcie nam więcej pieniędzy, to będziemy lepiej rządzić.
Jakie walizki nam wciskają?
Kto w to jeszcze wierzy? Podwyżka podatków mogła być ewentualnie akceptowalna, gdyby towarzyszyły jej gruntowne reformy refo-, finansów publicznych, które od wielu, wielu lat są proponowane przez czołowych polskich ekonomistów, takich jak Krzysztof Rybiński, Leszek Balcerowicz czy niezależni eksperci z Centrum imienia Adama Smitha.
Jest moment Janusz.
Konkretny kształt tych reform może być przedmiotem debaty, ale wszyscy są zgodni co do jednego. Kluczem do naprawy państwa jest ograniczenie rozbuchanych wydatków. Samo podnoszenie podatków ma morderczy wpływ na gospodarkę.
Wszystkie są świata.
Przyczynia się do upadku, przyczynia się do, y, ograniczenia popytu, spadku produkcji i tym samym wzrostu bezrobocia. Nie wspominając już o tym, że uderza w kieszeń każdego szarego obywatela, bo każdy obywatel bez względu na wiek płaci podatek V A T. Są inne sposoby, dużo mniej dotkliwe. Proponujemy pobudzenie do gospodarki przez deregulariza-, deregulację i zmniejszenie biurokracji. Więcej oświadczeń, a mniej zaświadczeń.
Podjęcie takich działań rekomendują nie tylko wspomniani ekonomiści, ale i z sukcesem wcielają w życie rządy innych krajów, między innymi David Cameron w Wielkiej Brytanii czy Fredrik Reinfeldt w Szwecji. I na koniec zacytuję ubiegłotygodniowe słowa ministra finansów Jacka Rostowskiego. Wierzę w to, że uda nam się jak Odyseuszowi przeprowadzić Polskę jak okręt przez otwarte morza. I pragnę tutaj przypomnieć, że Odyseusz płynął przez dziesięć lat do domu, okręt jego uległ zniszczeniu, rozbił się, a cała jego załoga, cała jego załoga zginęła. Także jako członkowie załogi okrętu pod nazwą Polska głośno protestujemy przeciwko takiemu traktowaniu. Dziękuję. Szach, szach i mat, P I T i vat, szach i mat,
P I T i vat, szach i mat, P I T i vat, szach i mat, P I T i vat, szach i mat, P I T i vat, szach i mat, P I T i vat, szach i mat, P I T i vat, szach i mat.
Mniej wydatków, mniej podatków.
Mniej wydatków, mniej podatków, mniej wydatków, mniej podatków, mniej wydatków, mniej podatków, mniej wydatków, mniej podatków.
Teraz oddam Grzesiowi głos, który trochę więcej danych przedstawi.